Siemano, z tej strony Briano, a dziś sobie pograma w Agar.io. Ale ryndał na początek, nie? <laughs> Dobra. <coughs> Nie, koronawirus? Nie. Jestem sam. I dlatego i też jestem chory, dlatego i parówka jest dobra. No to tyle. Tu jest kodzik do party. Party nie będzie. Nie będzie w ogóle. Tu jak ktoś dołączy, to dołączy. Witam, witam w party. Można razem pograć, być na odcinku, wiadomo, o co chodzi. No i lecimy z tym koksem. Mam nadzieję, że grafika będzie dobra, bo poprzedni film nagrałem 20 ileś minutowy, a potem okazało się, że wszystko pomniejszone, nie rozumiecie? Kurde, na grafika to była taka dupa, że aż dupa bolała, nie? Sorry, to dźwięk, ale się zlękłem, ej, zawał, nie? Zawał na miejscu. Mi będzie, o, Agar.io, witam w klubie. Daj mi żarcie, jestem biedny. <laughs> Nie żartuję. Żarcik, ja... O. Kurde, zaczyło. Przed chwileczką słyszałam jakiś dzwonek gdzieś tam. Takie brym, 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 coś takiego. Wiecie, o co chodzi? Ale nic nie ma chyba. Nikogo nie ma, znaczy. Choć psy coś piszczą, nie wiem. Myślałam, że tam jest ściana. Ej, dobra, ja zaraz do was wracam. Idę sprawdzić, czy ktoś jest na dworze. Czy wiecie, o co chodzi. Dobra, już jestem. Wydawało mi się, nikogo nie było i nikogo nie będzie raczej. Och. Poprosiłbym o łapeczkę w górę i subika, jeśli to możliwe, jeśli nie, to... Panie! Idź pan... Jeśli będą szumy, to naprawdę sorry, ale nie wiem, jak to naprawić. A mi mikro wyłapuje szumy. O, dobra, zrobimy sobie trolla, no nie? Proszę w kurt, nie wejdź we mnie. Kur... Tak jak kur... Dobra. Ej, to dobra, to weź mi zdjęcie, weź pani, no i pani. Dobra, żart. Dobra, trzeba poszukać czegoś. Ty żarcie ktoś mi rzuca normalnie, mi żarcie, bo przyboję człowieku. Patrz, majstra, majster. Siema. Niam. O, zawał! Człowieku zawał!
Hello, darkness, my friends. Gościu. O, właśnie miałam tego trika zrobić, co ten właśnie z animą. Ale nie zrobiłem, bo wiedziałam, że coś będzie, bo tu jest za dużo chłopów. Stop, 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 did it. Co się ze mną kręcisz, gościu? O, dobra. O, logi lol. Dobra, nie wiem, jakoś mi tam sobie trochę pomalutku sobie coś tam z masy podłapałem. A daj to. I moje, dobra. Teraz, a może zostawię tę tabelę, bo będziecie może chcieli zobaczyć, który jestem dobry czy słaby. No wiecie, o co chodzi. Briana słowa są niepotrzebne. Nie wiem, kto to powiedział, ale to mój umysł głosowy. No tak, niestety. Tak było, nie zmyślam. <coughs> Ja nie koronawirus, przypominam. Jestem zdrowy. Mówi na początku, że ma grypę, a teraz mówi, że jest zdrowy. Ciekawe. Tu jest jakiś team, ja bym się go trochę strał. Już robię po gacie szczególnie.
Żeby dobrze było szczęść, no ale mam kolorkami, to i może bym go zabił.
Nie, nie, nie. Za dużo wyobraźni, wiecie, o co chodzi. Współczujcie mi. O, akurat był na poprzednim odcinku, tylko że ja go wziąłem, usunąłem ten odcinek, bo cholipa był do niczego. Ta grafika, ta wielkość, nie wyłapał, jakby było cena, ale dookoła było czarne i to poet zrobił, kurde. Powiedzieli, jaki lamus to kurde nagrywał. A co go w ekranu dokładnie umie wyłapać? Nie, nie, śmiechu warte byłoby. Jestem ułomem, Kasia, mówię ci. Nie jedz mnie proszę, jestem bezdomnym dziś. On nie uciekł. Ja se tak zrobię. I cię zjem też dobrze. Panie Bobrze, oje, ale rapy walę se. Like a boss, ich will ja mania, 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 mania. Ten A chcę zabić kurdio. Nie wiem, kto tak się nazywa, ale jakieś łomnie. <laughs> Muszą być tacy.
Dawaj ty, nie bądź bober. Dawaj, zjem cię. Zjem, zjem. Hello, darkness,
My own friends!
No tak, nie masz przyjaciół. Tak było, nie byliśmy. Nie. Nie. Dobra. Nie wiem co. Ja. Sorry za ludzi słuchawkami na łbie. Wing, wing. Smurfy są
Wszędzie, nie powiedziałem tak w ogóle.
Mam nadzieję, że na odcinku wbije się ten level, który tu jest 20, nie 9, tylko 30, baby. Już sam nie wiem, co mam gadać, ale mi się nudzi, je. Ty normalnie se ekran ubrudziłem jakimś cudem. Powietrze ci pobrudziło. <laughs> Ale jestem śmieszny. Nie mam przyjaciół tak naprawdę. Stan umysłu. Stan umysłu. Stan umysłu. Panie i pan fu. Hu powiedziałem. Hook. Hook, hook, hook. Hello, darkness. A ten typ bro takie: What is this? Mamma mia, Orcello, do you pistol? Nie wiem, jak ktoś mówi, ale jakoś na pewno, nie? Oj, to ja rozumiem. Chodź tu. Chodź tu, Kurt. Ty, to groźne jest zwierzę. Ja się ciebie boję, ty. Zwierzyńcu jeden. Siema, bałwany. Nie no, nie bałwany, sorry. Ty. Myślisz, że ja ciebie że ja co, ja ciebie nie zjem? Ej, gościu tak o! Stan umysłu, nie? <laughs> O nie, chce mi się płakać. No i teraz by ten gościu z tą maską, nie wiem jaki to skin, ale jakoś machą na łbie, tak powiem. Mógł wskoczyć wtedy w tą masę, co to strzelałem do ściany, żeby potem zjeść. O, tak. I co? Tu tabela, proszę państwa, walę kulkę, la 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 la. Jak przytrzymacie, to ma to takie normalnie, wiecie, nawalanko. O, widzieliście? Wszystko się rozsypało. Ho, la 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 la. Zbieram sobie masę ja, przy ścianie nawalam nią ja. Ale jest zabawa, człowieku, nie jest tu nic złego już. Ja nic złego nie robię. Co ty nie powiesz?
O nie, ginę. He. Hello darkness, my old friends. Zginę, kurde, e. Dobra, już, już. Łączmy się w bólu, ludzie. Ja tak szybko nie skończę ze swoim profitkiem. A nie. Tu, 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 tu. Ja wiem, że ty, ja cię prędzej, żem zabił. Ale no. Łączmy się w bólu. No i co, że masz takiego samego skina jak ja, ściągaczu? Wydał 100 zł na tego skina i myśli, że jest szczęśliwy. Nie wiem, żartuję. Zdobyłem go po prostu, bo zbierałem money, money, oh yeah, money, money. No, takie śmieszne co. Pierwiostki. Niami. Ja, nie, co to jest to twój? Ty, ja nie będę zabierał. Ja, wiesz, ja to jestem miłym człowiekiem. Co ty myślałeś? No dawaj, zjedz go. Ej, ale nie tak miałeś tylko zjeść, tylko ten drugi, ty głupku lany. Kurde. Nie no, żartuję. Ej, tu jest pikselowy, a ten mniejszy nie był pikselowy. Nie wiem, kto robi tego skina, ale jakiś chyba majster chłef, kurde. O. Jeden daje, drugi zabija. Najlepszy team. Reklama musi być, wiadomo o co chodzi. Tą grę mam, ale nie gram. Nie no, gram, ale rzadko. I pyk. A mnie zaje fajnie zrespiła. Gęśty. Niam. Niam, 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 weź się ucisz ty bananie jeden głupi. Dobra, korniszony, nie? Siema, sorry. Co to ty przepraszasz? Mam nadzieję, że nie będzie szumu, bo wtedy się zabije. Nie dosłownie, ale może. Dziwne. Jezu, ten skin był dawno, ja... Ło! Ty gościu normalnie go... Co jest? Człowieku, aż mi dreszcze przechodzą. Jak mam pomyśleć, co on robi, kurde. Solo.
Hajo, banano, jak tam żyjesz? <laughs> Słucham, bo to niedobrze. No tak. O, widzicie tego gostka? Ogórek korniszony. Ogórek korniszony. Widzicie? Briana wymowa jest zaj fajna. Ale go normalnie splaskałem z plaskacza. Nie wiem, co ja gadam, ale wybaczcie. Wasze uszy będą krwawić, co ja poradzę. XDD. Nie, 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 na, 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 miam, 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 o nie, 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 zginę ja. On ciebie strzelił tym zielonym czymś. O, to będzie od dzisiaj zielone coś. Nice, together. Gościu ma skina i ja mam trochę droższego od tego skina. Też może po tej, jak wrócę i zginę oczywiście, to wam pokażę tego skina udanego, no nie? I po prostu to. <coughs> Sorry za kaszel. Mam nadzieję, że nie będą was bolały uszy. Jeśli tak, to przepraszam. Zgrzeszyłem. Nie no, że to ja to nie śmieszne. Trochę. Może i tak, może nie, przepraszam, ja do dziś. Dobra. Brian, ucisz ogórki. Nie no, trochę za dużo gadam chyba na odcinkach, nie? Możecie napisać. Urodziłem się właśnie do tego, żeby gadać. Panie, bo cię zjem. O. Widzisz? Ostrzegałem. Ja go zjem, uwierzcie. Mam nadzieję, że teraz nie będzie szumów. O. Jakby co, ja w Agarię grał na tablecie, ale sprawdzałem na telefonie, nie jest jakoś najgorzej, nie? Mam nadzieję, że ktoś będzie miły i dołączy do mego party. O Boże, ja jestem głupi. Widzicie, ktoś musi być głupi. Niestety, pokażę wam tego skina, tak jak mówiłem. Mam tu trochę skinów, ale to nie o to chodzi. Niektóre skiny można zdobyć. O, hot dog, o, to jest ten z Medball, TM, Screams Meme. Ten, o, ten. A co zagramy, co nam szkodzi, nie? Ogólnie fajnie wygląda. Tym skinem ogólnie byłem raz pierwszy. Tamty to już byłem paręnaście razy, ale... Choć, że go nawet niedawno co zdobyłem.
O, ci Alvaro to normalnie są z tej mojej serii, nie? Tych Rockman czy coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Bo ogarniacie system świata. Może postrzelamy, co? Nie? Będziesz fajny zielony coś. O, ja jestem korniszonem na ogórku. Co ty gadasz? Jestem korniszonem na zielonej sałatce. Masz problem, Tim? Tim, masz problem? Chodź, ci wyjaśnię. Problem, powiedziałem. Problem? To ci zjem. No, to idź sobie. Nikt cię nie lubi. Co ty, Brian? Wygaduj zabrednie, no. No tak, no musi tu gadać. Nie, no. O to chodzi. Żeby być ogórkiem kiszonym. Nie wiem, co ja mam dzisiaj z tymi ogórkami. Chyba dzisiaj zaraz zjem jakiegoś kiszonego sościka. Zagapiłem się, dobra, wybacz się. Nie zjesz mnie. I co, straciłeś prawie? Gościu, co? Ej, że ja raz wybuchłem, to wszyscy... Nie znaczy, że muszą wybuchać, nie? Jakby ktoś chciał wiedzieć ogólnie tak o... Co tak o, tak chciałby wiedzieć, nie? Jakby co. Już nie bawcie panców, sałatkowców. O Jezu. A się popisałem jednego. No to zgon na miejscu będzie, coś czuję zaraz. Może... Odcinek będzie 20 minut, więc 3 minuty koniec odcinka. Hello darkness. Ale będzie dzisiaj jeszcze jeden odcinek, więc bądźcie dobrej myśli, nie? A ja go mogę zjeść, nie? Oni mają teama. Czy wy tak... Czy to tak na serio? Ale wy tak na serio? Nie. Tam gościu ma makro i to takie potężne gówno. Mam go zjeść? Jeśli tak, to... Mówię, mam go zjeść? Mówisz i masz! Konto na Brawlu też masz! Nie, to nic nie było w temacie, dobra? A mi zaleciało tym punkcie, nie? Sramy tą mazą normalnie, wiesz, o co chodzi, o tą ścianę. Może i będę pierwszy. Fajnie, jakbym był chociaż na koniec odcinka na tabeli przynajmniej. Przydałoby się trochę tutaj oczyścić.
Dobra, zginę. Mój błąd. Choć w sumie. Kurczaki mielone. Mielone są dobre. Mielone są dobre. Mielone są dobre. Pumba.
No.
Udało mi się na odcinku wbić to coś, ale frajda, Boże Chryste, Panie mój Mirosławie. Dobra. Potem gdzie Fox, a potem o, Kojot jest fajny. LOL. Somebody Wong. Tak, zakończyliśmy chyba na dobry odcinek. W następnym odcinku wbijamy 35 level. Mówię wam, nie no, na pewno nie wbiję, ale ja biorę się za przypisywanie mordeczki. Przypisywanie i jak przepiszę, to spróbuję nagrać kolejny odcineczek.
No.
Więc mam nadzieję, że filmik się podobał. Kliknij suba i łapkę w górę i dzwoneczek też musi być, jeśli chcecie wiedzieć, co będzie na odcinku i czy kiedy będzie, a czy co chcecie wiedzieć. Kiedy chcecie wiedzieć, kiedy będzie odcinek i jeśli nie chcecie dostać powiadomień, bo może tak zrobić, to klikacie na dzwoneczek i to macie tego na dole, co się w ogóle nie świeci. To chyba go trzeba kliknąć, ale nie wiem. To do zobaczenia do następnego odcinka. Eluwa, mordy!